Dla rolników to miejsce, gdzie mogą otrzymać ogromne wsparcie, a dla absolwentów kierunków rolniczych to potencjalne przyszłe miejsce pracy. Mazowiecki Ośrodek Doradztwa Rolniczego to miejsce, w którym krzyżują się ścieżki wielu osób, ale te osoby łączy jedno. Wszystkim zależy na rozwoju rolnictwa. Oddział Poświętne w Płońsku to jest jeden z największych oddziałów Mazowieckiego Ośrodka Doradztwa Rolniczego. Proszę powiedzieć, jak wykorzystujecie taki potencjał, jeśli chodzi o wasze terytorium?
Pani redaktor, przede wszystkim oddział Poświętne w Płońsku to najstarszy ośrodek doradztwa rolniczego w kraju. W tamtym roku obchodziliśmy stulecie ośrodka. A czym się charakteryzuje ten oddział? To właśnie tym, że tutaj posiadamy pole doświadczalne, ponad 24 hektary pól doświadczalnych, 1000 odmian roślin. Prowadzimy również na tych polach ścisłe porejestrowe doświadczalnictwo odmianowe i to jest, myślę, chluba tutaj w rejonie, w regionie, to, że mamy tak duże pola demonstracyjne i tym możemy się chwalić i upowszechniać wiedzę. I właśnie obecność i współpraca ze szkołami rolniczymi, o której dziś też mówimy, o szkole rolniczej z Gołotczyzny, to właśnie świetna wymiana informacji, doświadczeń. Bardzo chętnie przyjmujemy do ośrodka tutaj do nas uczniów na praktyki rolnicze, ale też to nie tylko uczniowie szkół średnich, ale również i absolwenci szkół wyższych, czy też warto powiedzieć to, że osoby, które kończą Gołotczyznę, potem kończą studia, jakby zasilają nasze szeregi i są pracownikami, zostają pracownikami ośrodków doradztwa rolniczego, do czego dużą uwagę i rolę przywiązujemy, bo jakby już jesteśmy, współpracujemy z tą osobą już kilka lat i ta osoba wie, czego my oczekujemy i też wie, z czym się wiąże praca doradcy rolniczego.
Pana historia to doskonały przykład na to, że wiążąc się z MODR-em, z waszą instytucją, można liczyć na stabilne zatrudnienie i można przejść sobie przez wszystkie szczeble kariery, żeby dotrzeć w zasadzie na sam szczyt.
Pani redaktor, no ja jestem przykładem tego, że zaczynałem od stażysty doradcy w doradztwie tutaj w oddziale Poświętnym w Płońsku, a obecnie pełnię funkcję dyrektora naczelnego MODR Warszawa. Skupiam 6 oddziałów i naprawdę tutaj można powiedzieć, że doradca zostaje się do końca życia i osoby, mamy też takich pracowników, którzy 45-lecie obchodzą pracy jubileuszu zawodowej w doradztwie. To myślę, że to jest doskonały przykład i że tak się dzieje w naszym ośrodku doradztwa rolniczego.
Jest Pani bardzo młodą osobą, a już rolnicy z ogromnym stażem, z doświadczeniem, z latami praktyki dzwonią do Pani, żeby radzić się w przypadku jakichś codziennych dylematów. Można więc powiedzieć, że Pani szkoła wydała na świat bardzo profesjonalną i dobrze wykształconą osobę, prawda?
Tak. <laughs> Najpierw ukończyłam Zespół Szkół Centrum Kształcenia Rolniczego w Gołotczyźnie na kierunku technik rolnik. Następnie poszłam na studia inżynierskie, również na kierunek rolnictwo.
A teraz?
A teraz pracuję w Mazowieckim Ośrodku Doradztwa Rolniczego. Jestem doradcą, pomagam rolnikom w wypełnianiu wniosków, pomagam im w dokumentacji rolniczej, jak również udzielam im porad związanych z rolnictwem.
To chyba można pochwalić szkołę, że wydała na świat profesjonalnego doradcę, prawda?
Tak, jak najbardziej. Szkoła akurat jest bardzo dobrze wyposażona, więc mogliśmy zdobywać umiejętności praktyczne, jak również wyjeżdżaliśmy na staże zagraniczne, gdzie również mogliśmy zobaczyć, jak to wygląda praca w gospodarstwie w innym kraju.
Skoro absolwenci tak pochlebnie wypowiadają się o tej szkole, no to sprawdźmy, jaki jest fenomen tego miejsca.
Nasza szkoła ma bardzo bogate tradycje. Istnieje już 115 lat. Została założona przez Aleksandra Świętochowskiego, Aleksandrę Bąkowską, wybitnych polskich pozytywistów, którzy przeznaczyli swój majątek dla szkoły. Była to szkoła, która powstawała w bardzo trudnych warunkach zaborów, ale naszym patronom udało się osiągnąć cel, który sobie stawiali. Byli to tacy prawdziwi społecznicy z krwi i kości.
Na początku to była szkoła tylko dla dziewcząt, dzisiaj jest zupełnie inaczej.
Teraz jest to szkoła <laughs> i dla dziewcząt, i dla chłopców. Mamy tutaj różne kierunki. Mamy technika weterynarii, mamy technika mechanizacji rolnictwa agrotroniki, technika architekta krajobrazu, technika rolnika, technika systemów energetyki odnawialnej, mamy technika turystyki na obszarach wiejskich, mamy branżową szkołę pierwszego stopnia, branżową szkołę drugiego stopnia, mamy kwalifikacyjne kursy zawodowe dla osób dorosłych i udaje nam się zachęcić młodzież i dorosłych do tego, by tę szkołę wybierali.
Ta lista kierunków jest bardzo długa, ale wiem, że będzie ich jeszcze więcej, bo teraz trwa remont tego zabytkowego budynku pierwotnej szkoły. Co tam będzie?
Tak, jest to budynek zabytkowej szkoły, w której wszystko się zaczęło, można powiedzieć. Budynek zwany Bratne, zabytkowy.
I aplikowaliśmy o udział szkoły w projekcie Branżowego Centrum Umiejętności. Branżowe Centrum Umiejętności w dziedzinie architektury krajobrazu. Będzie to swoiste centrum ogólnopolskie kształcące osoby dorosłe, nauczycieli, ale także młodzież w kierunku architektury krajobrazu.
Pan jest absolwentem tej szkoły, a teraz przekazuje pan pokoleniową pałeczkę kolejnemu pokoleniu, bo Konrad, który też chodzi do tej szkoły, jest pana synem. Czy pan jakoś mocno musiał pracować nad nim, żeby wybrał tę drogę i żeby poszedł pana śladem?
Znaczy mocno nie pracowałem nad nim, sam lubi, szczególnie wybrał weterynarię. Ja wolałem, że poszedł na rolnictwo, no ale to była jego decyzja.
Twój tata mówi, że nie musiał namawiać cię do wyboru tej szkoły, ale powiedz, czy tak naprawdę było?
Tak było. Dużo siedziałem od małego ze zwierzętami, pomagałem tacie, no i tak wyszło, że trafiłem do Gołotczyzny, bo to jest porządna szkoła i też po tacie.
Mhm. Czyli nie musiał ciebie namawiać, ale też, wiesz, trzeba kochać rolnictwo, żeby wybrać taki zawód do końca życia. Za co ty kochasz rolnictwo?
Zdecydowanie to zwierzęta. Niektóre są wredne, niektóre są miłe, ale jak się z nimi dobrze żyje, to i one żyją dobrze z nami.
Jakie to uczucie patrzeć na młodego człowieka, który jeszcze niedawno był malutki, na pana syna, który na pana oczach staje się prawdziwym gospodarzem, a nawet przerasta w pewnym sensie dotychczasowych gospodarzy, bo ma wiedzę zupełnie na świeżo, prosto wyniesioną ze szkoły.
A znaczy człowiek jest zadowolony, bo wiadomo, że już w moim wieku trzeba się odsuwać i on musi przejąć pałeczkę, on musi zacząć podejmować wszystkie decyzje i za wszystko zacząć odpowiadać. Do tej pory to on się mnie słuchał, a teraz już pomału ja się muszę zacząć jego słuchać. No.
No i chyba każdy rodzic, każda osoba, która prowadzi gospodarstwo, marzy o tym, żeby ktoś kontynuował jego dzieło, a szczególnie jeśli to jest ktoś z naszej rodziny, prawda?
Tak. Tak jest. Gospodarstwo to jest praca wielu pokoleń.
Mhm.
To nie tylko jedno pokolenie na to pracuje, tylko kilka. I także cała rodzina jest zadowolona z tego, że Konrad wybrał taką drogę.
Żeby nauczyć się zawodu, potrzeba praktyki, a zajęcia praktyczne odbywają się tu. Tu, gdzie mieszkają kozy, owce, perliczki, bażanty, papugi, kury i króliki. Pani uczy w tej szkole już od 7 lat i na pewno doskonale zna Pani temat edukacyjny. I jak Pani sądzi, jakie są mocne strony tej szkoły w porównaniu z innymi placówkami?
W tej chwili zatrudniamy dwóch lekarzy weterynarii, którzy starają się, żeby nasi uczniowie byli na bieżąco z wiedzą weterynaryjną.
Jesteśmy też szkołą, która przez ostatnie lata bardzo się wyróżniała na wszelkich konkursach i olimpiadach weterynaryjnych. W ciągu ostatnich 7 lat 12 naszych uczniów dostało indeksy weterynaryjne. Myślę, że tutaj w regionie przodujemy, jeśli chodzi o edukacyjną stronę w tym względzie i część naszych uczniów dalej kontynuuje naukę na Wydziale Weterynaryjnym. Mocnymi stronami tej szkoły jest przede wszystkim sprzęt, wyposażenie. Bardzo mało szkół w Polsce, a byłam w wielu, które oferują ten zawód, na przykład ma laboratorium weterynaryjne. My mamy bardzo w tej chwili dobrze wyposażone to laboratorium i nasi uczniowie wychodząc z tej szkoły naprawdę są przygotowani do pracy już w lecznicach w tym zakresie. Mamy też zwierzęta, czego nie oferują inne technika weterynarii i to zwierzęta różnych gatunków, zaczynając właśnie od koni, a kończąc na kozach, owcach. Przede wszystkim mamy konie, krowy, owce i kozy, które są przez nas bardzo często podczas zajęć praktycznych wykorzystywane. Jeśli chodzi o zwierzęta, to mamy w tej chwili konie rasy huculskiej, 3 koniki. Mamy też owce wrzosówki i kameruny, również herefordy, jeśli chodzi o bydło, a kozy są mieszane.
Jest wiele osób, które już krocząc zawodową ścieżką wypowiada gorzkie słowa o tym, że szkoła niewiele ich nauczyła, a wszystkiego, co związane z ich zawodem, musieli nauczyć się już w zasadzie w pracy. Jak dobrze wiedzieć, że są takie miejsca jak szkoła, którą dzisiaj odwiedziłam. Szkoła, z której murów jej absolwenci wychodzą już świetnie przygotowani do zawodu, który będą wykonywać.